Hejka, wpadam i nagrywam Nowe Pobrzeże, odcinek osiemnasty. No i wychodzi na to, że zaczynamy turę czwartą. Nie, nie mam pojęcia do końca, co zrobić, bo Gracjan jak zwykle pokrzyżował mi plany, ale na razie on zostaje u Radków. Tylko was na chwilę przeproszę, bo muszę mu dostosować wiek i finanse. Jezu, jacy oni wszyscy mali na tym portrecie. Dobrze, wiek już mają ustawiony. Ja uznałem po prostu, że Gracjanem przegrałem całą turę. Ja mu to dziś wiszę, żeby przegrać nim normalną turę, a jego syn ma aktualnie dwa lata. Gustaw. Kupię oczywiście tradycyjnie rzeczy dla Bejbora, które w poprzednim odcinku sprzedałem. Potem zaczniemy grać na serio, bo jest dużo dzisiaj rzeczy do roboty. Przede wszystkim trzeba jak zwykle ogarnąć jakiegoś dzieciaka. Po drugie to Max ma urodziny i będzie się stawał staruchem. Po trzecie to nie wiem, co zrobić z Gracjanem i z jego magią. Na pewno będę go chciał cisnąć na karierę paranormalną. Przewijak też trzeba kupić, bo to jednak muszę postawić, bo zwariuję. Wiecie wy co, zrobię coś, czego nigdy nie robiłem i im wyresetuję potrzeby, bo i tak przesunąłem czas do przodu, żeby już nie musieć nocy dogrywać, ale to tylko ten jeden raz. O, ona się chce zaprzyjaźnić ze wszystkimi możliwymi zwierzakami, jakie istnieją, a jesteś mega szczęśliwa. No i nasza Beata też ma urodziny za dwa dni. W ogóle ten zwierzyniec też by trzeba było miski kupić co najmniej za, za dwie jeszcze, nie? Ja nigdy nie umiem tego zrobić za jednym zamachem. Dobra, Gracjan, wiesz co? Ja ci nie chcę szejdować, ale ty buduj relacje z dzieckiem, bo musisz mu zapewnić wychowanie. Dorota, posprzątaj. Faktycznie się będziesz stawał staruchem, Max? No, na sam koniec tury. To będzie straszne. A tu się coś dymi, rany boskie, Dorota. Wysłałbym tą małą do szkoły, bo mnie wkurza. On chce mieć wnuka, ale ty masz wnuka. Weź, że się zajmij już tym, którego masz. Ja nie wiem, czy dożyjesz następnego, bo Gracjana to już nie zamierzam rozmnażać, a nim Beata się rozmnoży, to jeszcze muszę mu te kotły pokupować, tak? Bo oczywiście nie, za, nie zabrałem. Dobra, to pojedziesz do Czarnoksiężnikowa, tylko wiesz co, ja bym cię przebrał w normalne ubrania jednak, bo nie będziesz tak paradował w tych ciuchach czarodzieja. Powiedzmy, że jego rodzice mu ustawili y, takie ultimatum, że oni mu pomogą, ale żeby tak za bardzo z tymi czarami nie wyskakiwał, bo tutaj kampania na burmistrza i tak dalej, a tam taki przypał trochę. Drapaka nie kupiłem dla kota, Jezus Maria. No jeszcze dwie tury będziemy go mieli, bo on dokładnie osiem dni pożyje, z tego co mi się wydaje. A to jest w ogóle garnitur po Kajetanie. Same garniaki, no to ubierz dobra coś takiego. A ty nie jesteś przyjaciółką Lucynki? To nie może tak. Boże, jakiś zwierzyniec. Maksymilian, yy, czy ja wyłączyłem wolną wolę? No, połóż go chodzić. O, szczeka na Marzenę. W sumie no ja też nie przepadam za tą kobietą. O, zaprzyjaźniła się nasza yy, do... Za, zasejwujemy jej, żeby dobrze dorosła, bo coś czuję, że to się wydarzy prędzej czy później.
Gracjanowi miałem zmienić włosy, tak? Ale zapomniałem o tym w najlepsze. Ty idziesz dzisiaj do pracy na ósmą wieczorem, tak? Wiecie co, ja mu to zasejwuję. Nocnika nie kupiłem, prawda? Powiedzmy, że zapuścimy mu zarost i zostawimy mu takie włosy. Niech wygląda trochę inaczej niż zwykle, o. Jak ty się dobrze czujesz, bo ci pomogłem, to odrób lekcję. Skąd ty masz taką relację z nią? Tylko Gracjan jej nie lubi z tej rodziny. O, kot się zrobił stary. No mówiłem, że on długo nie pożyje. Jezu, chłopaku mały, przejdź, bo chcę zrobić zdjęcie do miniatury, no. Co to się z kimś bije? A, Marzena z Gracjanem, okej. No i co ta kretynka narobiła, no? Chciałem zrobić zdjęcie, jak Maksiu uczy wnuka chodzić, żeby to było takie, wiecie. Dobra, Gracjan, nie bij baby, bo ja wiem, że ona jest głupia. Dlaczego ja kopię coś? On chce kopać grób marzeń i nie chce, nie chcemy czegoś takiego robić. Jeszcze ci mało zwierząt, Gracuś, naprawdę? Myślę, że tobie dobrze szło, Max, więc jeszcze go poucz, póki się da. No nie wiem, czy się nauczy teraz. A nasza Dorotka to zamiast siedzieć na kanapie i czekać na zmiłowanie, to ja bym proponował, żeby coś... Nie musimy niby gotować, bo mamy kamerdynera, który nie posprząta nawet śmierdzących zapiekanek, więc jednak wiecie co wolę. Bardzo mnie ciekawi, jak Loczek będzie wyglądał, bo przypominam, że szczeniak Lucynki i y, Kropka się nazywa Loczek. Nie spal! No, masz szczęście. Nie podawaj tego, tylko podkładaj, wszystko będą na później. A młodą to musimy przyskilować, bo jak ona ma być burmistrzem, to ja bym oczekiwał, żeby ona miała trochę lepsze te umiejętności. Aha, no nie dojdzie tu przez tą maszynę do szycia, wiecie wy co? Chciałem powiedzieć, że ja sprzedam tą maszynę do szycia, ale, ale może się jeszcze przyda. A teraz możesz? Marzena pobiła twojego syna, myślisz, że nadal będziesz z nią rozmawiał? Z Gracjanem tak ci spadła ta relacja, w sumie ma to trochę sensu. Dobra, róbcie to dziecko, bo jeżeli tego nie zrobicie. A ty nie będziesz staruchą, tobie zostanie jeden dzień jeszcze. Oczywiście się młody zesrał. Ty chcesz zrobić przyjęcie już z piąta? Kiedy to zleciało? Nie no, nie róbmy przyjęcia, bo będą urodziny za urodzinami, wiesz co, ja bym jednak... No nie wiem, jak mam zrobić to z jej szyciem. Wymyśliłem sobie maszynę do szycia, też mi się zachciało. Nie no, jak tak na środku walnę, to będzie źle wyglądało, wiecie. A może jakbym zrobił... Tak. Tak oni na tym narożniku tak beznadziejnie siedzą, że ja patrzeć nie mogę na to. W ogóle to krzesło jest tandetne. Dorotka, rób sobie kilka. Maksymilian. Możesz dzwonić do wyborców, ale nic ci nie dodzwoni. Nie, z kim ty się tak ledwo przyjaźnisz? Z rybakiem próbowałem pogodzić cię, ale, ale mi to nie wychodziło, bo się tłukli ostatnio. Dobra, to tam pogadasz ile pogadasz. Młody śpi, no to potem go ktoś przebierze, bo oczywiście przegapiłem ten moment historyczny, kiedy yy, srał pod siebie. Dlaczego kamerdyner nie zamówi żarcia, skoro go już mamy? A tobie co się dzieje? Nikt ci nie nakarmił bidoku. Co to jest za powiadomienie, którego nie widziałem? Ona, czemu ona tu z powrotem jest? Jak ty się tu znalazłaś, kobieto? Przecież przed sekundą to... Ta gra jest nawiedzona. Ja z nią gadałem przez telefon dopiero co. Zadzwoń do Olgi, bo też będzie płakać.
Ta Marzena to nie wiem, czy ma problem. Dobra, niech tu siedzi, skoro ten idzie. A ja bym chciał, żeby ktoś miski napełnił. Maksiu na przykład siedzi i się nudzi. Kamerdyner oczywiście yy, ręce ma dla hecy, nie poumywał tych misek. Ciekawe, czy przyjdzie ten kamerdyner, jak ten młody się drze, przyjdzie, bo ma interakcję, dobra. No ja wiem, że pies głoduje, bo się nie... Dlaczego tutaj nagle jest jakaś obca baba? Amanda w sensie. Kto to tą Amandę do pra- z pracy przyprowadzał? Max chyba, ale skąd ona się tu wzięła do jasnej... Aha, bo mamy kamerdynera i on wszystkich wpuszcza. Dlaczego yy, Beata ma nieodrobione do końca te lekcje? A ty się z nią nie lubisz od kiedy? Ja myślałem, że to twoja koleżanka. Nie lubi jej w sumie. Ale gadaj z nią, może się polubicie. Przecież zamówiłem zakupy i był ten koleś, a tutaj znowu... Ja chyba zwolnię tego kamerdynera. Dobra, Maksiu, wnukiem się zajmij, bo widzę, że kamerdyner sobie nie poradził. Eee, nie wiem, czy było, dobra. Już, już się tobą zajmujemy. Nie ma to jak uczyć kosmiczne dziecko po ciemku na trawniku chodzenia, żeby w dzień, w dzień sąsiedzi nie widzieli. W ogóle to y, już widzę, że nosek będzie po Gracjanie i trochę mi się ten Gustaw nie podobał, bo liczyłem na bladą skórę i kosmiczne oczy, a dostałem szare oczy po Gracjanie i kosmiczną skórę, no ale dobra. Dobra, Dorcia, jak nie szyłaś nic, to nie szyłaś, a teraz nie możesz przestać, weź to posprzątaj, bo oczywiście pieski i weź się poogarniaj. A Beatko, jeżeli myślisz, że tobie się przyschną te lekcje, to nie, nie specjalnie, ale ja jej kazałem malować pół dnia. No tu są dwa koszyki, no dwa koszyki zakupów mamy, no i po co? Gracjan oczywiście by się przydał do czegokolwiek, to jest w pracy. Beatko, nie możesz tego odnieść, bo widzę, że tutaj nikt nie ogarnia. O, możesz odnieść, Boże, jakie dobre dziecko. No psy głodują. Max, długo ci jeszcze zostało? Nauczyłeś skubany. Młodzieniaszka, czy tutaj trzeba pilnować? Nie trzeba go jeszcze pilnować natychmiast, ale pieski by wypadało nakarmić. Dorotko. Oczywiście Dorotka zmęczona zasnęła z, talerz- z ryjem w talerzu. Nie umiesz jeść, to nie będziesz jadła. Marzena za ciebie doje. Co się ma marnować? Dobra, ogarnę cię rano. Gracjan nie przyszedł, a dzieciak co? Dzieciak został z obcobabo. Dobra, poradzisz sobie. Chociaż nie poradzisz sobie, co ja mówię. To Max, ja cię, ja cię jednak poproszę. Stał, bo jak on mi się zeisra znowu, to ja nawet nie. Gracjan powinien w ciry dostać. Dziecko zrobił do rodziców na garnuszek, a potem się nim nie, nie, nie zajął ani razu. Max całą robotę odwala, co za palant z tego Gracjana. Oni są mega tolerancyjną rodziną. No to weź sobie coś zjedz jednak w nagrodę. A pan kamerdyner to nie dość, że nie sprząta, nie zajmuje się dzieckiem tak jak trzeba. No dobrze, że przynajmniej awans dostałeś, ale ogólnie rzecz biorąc jesteś beznadziejny. Tyle ci mam do powiedzenia. Lubię tego Gracjana w tej wersji, w sensie jest brzydki, ale, ale przynajmniej śmieszny. A Gracjanku, ty nie masz majsterkowania? Nie masz, bo przecież przydatnego to nic nie umiesz. Kreatywności się trzeba pouczyć tobą, tak? Dopiero drugi poziom jesteś. To w tej turze to się nie uda, żeby być na piątym, ale to lepiej. Czy wy widzieliście coś słodszego w tej grze? No, po prostu Lucynki mi tak będzie szkoda. Szósta rano w niedzielę, idealna godzina do wstania. Dobra, Teraz się babcia zajmuje dzieciakiem, bo ja tak sobie życzę. No, młody zagrodził kibel i nie mam jak wyrzucić jego własnego gówna, bo musi się telepać na dół niegrzeczne dziecko. Z tego Gustawa. Straszna ta osobowość. No ale dobrze, jakoś sobie poradzimy. On jest maksymalnie zrzędliwy i maksymalnie zabawowy. To mi wygląda jak romansowanie. Może dajmy mu romansowanie, będzie śmiesznie. Ale zobaczymy, jakie będzie mi dawał vibe, to takie, taką aspirację dostanie. Aha, bo ona... Czy ona chodzi do pracy? Jezus, ona poszła do pracy. No Dorota, ja zapomniałem, że ty pracujesz. To dobra, Gracuś, twoje dziecko, ty się zajmuj. Wykąp Gustawa, posprzątaj to. Maksiu musi odespać ten hardcore, no to niech śpi. Ta mała, posprzątaj te śmieci, zanim wszyscy umrzecie na grypę od karaluchów. Znowu jakaś y, randomowa osoba tutaj weszła, ja tego kamerdynera muszę prześwięcić. Czy dziecko jest wykąpane? No nie wydaje mi się. Gazetę to umiałeś wynieść, ale dziecka wykąpać to niełaska, Gracjan, jesteś beznadziejny. Nie, Gustaw, nie idziesz się bawić w sraczu, bo ja ledwo podłogę wyczyściłem. Ci dam. Dobra, Max, jest mi bardzo przykro, ale ja cię potrzebuję. Wstań sobie. Chociaż tą flaszkę wynieś. Beata, ty dostałaś coś do jedzenia? Tak. Będziesz jadła z jakimś obcym typem śniadanie, bo musieliśmy go wpuścić tutaj. Jezus, jeszcze pożaru mi trzeba było, no. Ale alarm mamy to w dupie z tym. A on nawet się jeszcze nie zorientował, to dobrze. Znowu ta tutaj, ona, ja nie wiem, czy ona się Marzena się do nas wprowadziła, czy co? No dobrze, bo nikt z rodziny nie zareagował nawet. Naprawiasz kibel, nie wierzę, wow. Dziękuję, panie Jeffie Woloszenko. Nazwę go Józek. W ogóle ustal z tym kamerdynerem, żeby nie wpuszczał hołoty do chałupy. Czemu ja im każę sprzątać, jak oni mają tyle służących? Nie zapisuj tej gry, idź ucz dziecko srania, bo głupia Marzena. Fajnie by było, gdyby Marzena z Gracjanem się okazali shipem na końcu, ale Marzena jest Błażejem. Czy wy naprawdę chcecie, żeby ten dzieciak się zesrał? Nie róbcie mi tego. Jest... Ten dzieciak się zesra na bank, to jest po prostu... No, ten korytarz mnie kiedyś zniszczy psychicznie. Dobra, gdzie tu jest to do, do przebierania do, tych główien? Oczywiście zabawy nie masz i energii nie masz, dobra. To jak cię tatuś yy, wyczyści, to yy, jeszcze pójdziesz spać, bo mnie wkurzasz. Mała, nie ucz się kondycji, tylko coś se porób dla rozrywki. Nie wiem, czy malowanie ci daje rozrywkę? No niby tak, ale ja bym wolał, żebyś coś zjadła, bo nędznie z tobą. Czego tu jest Leszek Pietrucha? Nagle Pietruchy się wprowadziły do naszej chałupy. Fajnie byś było, gdybyś tu był, jak tutaj Beata dorośnie. Dom otwarty dla wyborców normalnie. Czy dzieciak jest ogarnięty w miarę? No jest ogarnięty w miarę, nie wierzę. Dorotko, dziękujemy ci, łaskawco, że wróciłaś. Może zorganizujmy tej małej przyjęcie urodzinowe. Może Dorota to zrobi w sumie, bo Ona wygląda na taką, co by znała więcej ludzi. Ten młody nie ma rozrywki, no to nie wiem, co ja mu mogę dla rozrywki zapewnić jeszcze. Młoda gniewna ma rozrywkę beznadziejną. Sposób stary jak świat zaaplikuje, tylko nie wiem, gdzie tu jest jakaś rzeźba do oglądania. Tu masz obraz sto razy. Gracjan poszedł do pracy i nie wbił kreatywności, bo o tym zapomniałem na śmierć. Zaprośmy tych, z którymi ona się przyjaźni, czyli wszystkie laski. Marzenę też zaprośmy, chociaż pożałuję. Szkoda, że nie możemy zaprosić od razu Leszka, ale on tu jest chyba, więc... A bo w ogóle ja z tym tortem to muszę tak przycelować, żeby Dorota, e, Boże, Beata o szóstej go zdmuchnęła, ale to trzeba go najpierw kupić, może dobrze by było, nie? O Jezu, Kazik, Koks i Marzena. Po prostu dwóch najbardziej niesympatycznych filmów na imprezie dla dziecka, super. No to mamy Beatę, ty! Ty nawet ładna jesteś, nie jesteś kopią Doroty. Ona mi wygląda na taką rodzinną popularnościową, bo jest trochę otwarta, trochę na... Ale jest poważna, to trochę bogactwo. Dajmy jej popularność jak rodzina. Mogą cię odrzucać wizytowe w sumie, bo czemu nie? Ale nie, to jest twoja koleżanka. Dobra, postarzymy ją. Jak będę potrzebował jakiegoś dzieciaka, to tego wygeneruję. Pobaw się, ufoku. Dorota, wy wyproś z przyjęcia ludzi, których nie lubisz. Dlaczego wy wszyscy stoicie w tej kuchni jak debile? Chcecie po tort, tak? Ciebie możemy sprzedać, bo nikt cię tutaj nie zapraszał. Ciebie możemy sprzedać, bo nikt cię nie lubi poza Maxem. Ty to jesteś w ogóle, nie wiem też skąd się tu wzięłaś, też się nie zapraszałem. No, od razu się przerzedziło trochę. Dalej macie problem? Czy pies utknął między... O, Leszek, poczekaj, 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 Leszku, dobrze, że jesteś. Ale widzę, że chemia to tak nie. Aha, i trzeba cię jeszcze wylosować, ale no ja nie planuję, żeby ona była homo akurat. Ona chyba nie miała żadnych. No, hetero jest z tego co widzę. Ale Leszek to jej tak mało odpowiada. Nie możesz się napić kawy, dziewczyno. Tylko pójdziesz spać na własnej imprezie, nie rób tak. To się za przyszły burmistrz, jak się nie chcesz tutaj integrować. Pies się zgliczował, a ja o tym powiedziałem i nic z tym nie zrobiłem, proszę. Marzena won, Komej won. Nie umiecie się zachować, to nara. Aha, jeszcze Beacie, jak jest nastolatką, to miałem natychmiast pracę znaleźć w polityce. Powiedzmy, że teraz poszukam normalnie, a jak się jej nie uda, to ojciec jej załatwi, ustawię jej to kodem. Ona i tak jej nie będzie miała, bo pójdzie na studia, więc nic jej to nie da w dorosłym życiu, ale ważne, żeby nabierała jakiegoś doświadczenia. Dobra zabawa, no ja bym tak nie powiedział, no ale... Dorotka Lucynka nam głoduje i nie może tak być, po prostu nie może. No, Edyta nagle polubiła koty pełną parą. Nie morenka Dorota, nie osłabiaj mnie, myślisz, że ja nie widzę. Rozchlapane kałuże, straszny to jest w tym domu. Ale nic dziwnego, jak tyle przychówku. Jak my stoimy z kasą? Gorzej, trzy tysiące poszły odkąd my tu gramy. Weźmy, dajmy skautowi pracę, bo ja nie wiem, jak my sobie poradzimy. W sensie Kropkowi, co ja mówię skautowi. Nie, tutaj na maku się nie da znaleźć pracy dla zwierzaka.
Gracjan zarabia grosze i on się jeszcze śmie źle czuć. Weź to od razu wyrzuć, bo się tylko będzie walało. Weź sobie tu prysznic i idź spać. Ja wiem, że klikam nie na to łóżko, ale oni wiedzą, do którego mają iść, bo mam na to moda. Dorota, gdzieś ty położyła tą kawę? Co myślisz, że ja nie widzę? Nie ma srania, najpierw układasz ze sobą, a potem sprzątasz i potem dopiero. Znowu się zesikał ten mały człowiek. No i wyjdzie na to, że Max wszystkiego nauczy tego dzieciaka, no bo Gracjan oczywiście w pompie ma, tak samo jak Dorota zresztą. dziesięć razy kazałem zmienić pieluchę, ale on się kładł do spania do, w kojcu dla psa. Czy zwierzęta żyją? Zwierzęta żyją, nawet nie jest źle. Znowu wstanął o szóstej rano, ale dziś jest chociaż poniedziałek. Już drugi level, no dobrze. Czy masz coś do trzeciego levelu zdobyć? Nie masz, myślę, że go zdobędziesz bez problemu. Nepo baby. Gracjan, ojciec roku, proszę się z dzieckiem socjalizować. I porzuciłeś na razie magię, bo musisz udać normalnego, tak? Dlaczego? Co oni mają za problem z tym zlewem? Aha, nie odniosła do zlewu, bo musiała iść nagle do szkoły pilnie. No i zrobili tę umorękę, no niech robią już. Zostaw kamerdynerze tego dzieciaka, Max idzie do pracy. Dobra, przerwij tego mówienia go uczyć. Ja nie mam prawa do tego dziecka, bo ten kamerdyner go po prostu zawłaszczył. Ale jest i kamerdyner, i sprzątaczka, a dalej jest brudno, ja nie wiem. A ty nie, nie, nie miałaś pójść na ten swój aerobik dzisiaj? Nie, bo w poniedziałki z jakiegoś powodu nie pracujesz. Przerwałaś jedzenie, żeby posprzątać, bo ci kazałem. Nagle się mnie słuchasz, ciekawe od kiedy. Dlaczego pies stoi we własnych sikach, to jest karygodne. Tą młodą to ja chyba odrabiałem lekcję, bo jak tu wszedłem, to była sobota. Hmm. Traci entuzjazm w sztuce i rzemiośle, bardzo mi z tego powodu wszystko jedno. Pochwal skauta za to, że jest niski. Opieprz kota, że siedzi na blacie. Beata przyprowadziła jakąś randomkę ze szkoły. Niechaj i tak będzie, ale Beata to do Szymona mogłaby zadzwonić. Znaczy on teraz nie jest w jej wieku, ale pogadać by sobie z nim mogła w sumie. Tylko nie wiem, czy ona nie ma do pracy na dziś. Ma. No nie, bo ja patrzę na szkołę, lol. Beata gdzieś zaniosła lekcję, ja nie będę wiedział gdzie. Już naprawdę drugi raz nie obejrzysz, bo ci śpieszy. Zaraz pójdziesz do tej roboty. W ogóle ona ma trzynaście lat, a ją do roboty wysłałem. Dzieciaku, dlaczego ty nie śpisz w końcu? No, kibicujemy Dorocie. Czy umyje wnuka? Po prostu pytanie odcinka, tak. Max wrócił z pracy. On tak mało zarabia w tej karierze burmistrza, jak mam być szczery. <laughs> Jezus, bo ta krowica stoi na przejściu. Tak ci pies śmierdzi, durna babo, to nie, niech ci Max powie, żebyś umyła psa. Nie, nie da się wash bath Lucynka? Nie, może siebie umyć, ale żeby psa wykąpała, to niestety się nie da. To ty wykąp Lucynka. Jezus Maria, Gracjan, jak cię piżgnę, to będziesz wiedział, z której łazienki się korzysta. Nie, nie będziesz wchodził tam, gdzie jest sto osób.
No Dorota coś zrobiła koło tego dzieciaka, nie wierzę. Oczywiście kamerdyner go tylko pasie, bo przecież co on by innego zrobił z nim? Nie dostała się awansu, jestem rozczarowany. Ty jak masz tą typiarę tutaj, to się po, po, po socjalizuj z nią. W ogóle się nam fajnie ubrała ta Beata. Aha, bo jeszcze Gracjanka trzeba pouczyć kreatywności, to pouczymy. Weź sprzedaj to za dwa simoleony, majątek i po, pomaluj sobie. Wiecie co, to krzesło to ja cisnę w kąt. Aha, dobra, to tych na amory zabrała. Nie macie coś lepszego do roboty przypadkiem? Nie. Ta młoda dama powinna yy, lekcję odrobić. Nie można szkoły zaniedbywać tylko dlatego, że się ma pracę, tak? Niedobry kot yy, drapie yy, to. Będziesz stresowała kota. Zasejwujemy ci przyjęcie. Przecież jak Max będzie chciał przyjęcie urządzić, to ja mu to zapewnię. Dobra, czy młody się już wyspał? No, tak w miarę bym powiedział. Weź go wypuść.
Yamko.
I tam weź, pointegruj się z nim, bo chcę, żebyś go mówienia troszkę pouczyła.
Chalamo. Hajamuva.
O, jaką uroczą twarz zrobił ten mały. Czy Gracjan się już łaskawie nauczył tego punktu? No niewiele mu brakuje. Młoda gniewna, weź zawołaj gości na posiłek. Czemu ma nie zjeść? Wiecznie tu gotują w tej chałupie, więc... Maksiu, ty się dobrze czujesz? No ja bym jednak spełniał tobą ten, y, tą aspirację, bo chciał, żebyś ty długo żył. Poznaj sobie kogoś nowego. A ty też chcesz przyjęcie zrobić, to ja tobie zrobię to przyjęcie, bo Dorota mnie wkurzyła swoim nieróbstwem na początku odcinka. Kaut jest w pracy, a jest w opłakanym stanie. O, wyście się już pouczyli z babcią, dobra, no to póki babcia jest na chodzie, to opróżni mini sracz. A może Gracjan niech to zrobi tym razem. No, jakoś to idzie. O, jesień jeszcze jest, to mógł rzeczywiście się zatkał kibel, no nie wytrzymię z tym. A co ten mały jest taki nieszczęśliwy? No może ja bym jeszcze taką poduchę mu kupił. Wiecie co? Ja sprzedam to w cholerę, a kupię dla zwierzaka tą matę. Dobra, wiesz co, jednak ciebie obudzę do dzieciaka i sobie go wypuść. Spróbuj, że odetkać ten kibel, zrób, że coś w tym domu. Czy wy nie mieliście miejsca, żeby wejść gdziekolwiek indziej, tylko tu? Nie odetkał chyba koniec końców. Dobra, ja was wy wyciągnę z tego tłoku. Lucynka na dół y, do jakiejś michy, bo żal mi cię, to nie jest nic napełnione. Trzy miski, zero po prostu perspektyw. No Lucynka, tu masz. Dziękuję. Kamerdyner zrobił naleśniory, których nikt nie zje. Maxa dzisiaj pilnujemy, bo dzisiaj jego wielki dzień, staje się staruchem. Trzeba mieć na niego baczenie, żeby mu się jakaś obawa nie spełniła, a jak chcesz pograć w szachy, to ja jestem ci skory spełnić to pragnienie, jest proste. No ale dobra, to idź do tej pracy. Aha, bo trzeba skauta wykąpać. Dobrze. Ja cały czas go skautem nazywam, a to jest Kropek, bo zapominam zmienić. Tak, myję psa na kolanach w garniaku na trawie. Tak, super, Gracjan. O, szczeniak dorósł. Zobaczymy, jak on wygląda.
Ojejku! Jezu! Tak wygląda szczeniak po Lucynce i po Kropku. No on jest cudowny, znaczy do Lucynki jest w ogóle niepodobny, ma umaszczenie po niej tylko w jakimś stopniu. Jezu, jaki on jest kochany. No, czwarty dzień, on dopiero na drugim poziomie, może wejdzie dziś na trzeci, ale mi się nie wydaje. Nie, w kałuży siedzisz, psie. O, charyzmę dostała nasza ta burmistrzyni, to bardzo dobrze. Idziesz do pracy dzisiaj, idziesz do pracy dzisiaj. To też bardzo dobrze, tylko że rozrywkę ci trzeba zapewnić. A nie możesz z psami się pobawić? Dobrze, idzie. O Jezus, dziecka nie pilnowałem w ogóle. O, no nie nauczę go sralkować, bo on też ma urodziny dzisiaj. dziesięć osób go pilnowało i on się nie nauczył umiejętności. Może go przetrzymam, jakkolwiek to źle nie brzmi. A już chyba, że jakiś pożar, bo zniknął tryb kupowania. Dorota awans dostała, nie wierzę, po prostu ona mnie rozpieszcza. No mówiłem, że z małym wagabundą się przestała przyjaźnić Beata. Musimy urządzić kolejne urodzinowe przyjęcie. Dobra, tego lubiłem. No rybaka też, on nie przyjdzie, bo cię nie cierpi, ale... No, stary się robisz, wiesz co, ja nawet cutscenki włączę na tę okoliczność. A Gracjana nie ma oczywiście na jego urodzinach. A mnie strollował ten człowiek. Przecież miała być cutscenka, bo przyjęcie urodzinowe. Postarzmy Komeja, bo nie, niech on będzie starym dziadem, bo się nadaje prawie na starego dziada, bo wszystkich bije. W ogóle Maksiu, w coś ty się ubrał, beznadziejnie się ubrałeś. O, Łukasz przyszedł, weź, weź, nie wiem, pogadaj. Czemu ja mogę się całować z Łukaszem? Nie chcę. Ale tu chlew. A mogłabyś nakłonić swojego największego wroga, żeby tu posprzątał?
Tifano.
Czy nie zgodził się? To Marzenę nakłoń, bo jej też nie lubię. Tak rzadko tych punktów wpływu używam, że chcę zobaczyć, czy to w ogóle działa, czy mam jakiegoś moda, przez którego to nie działa. No poproś, że ją, no Dorota, to wy się w The Sims cztery bawicie. Dziękuję. No, działa. A bo to jest Maurycy pro, probówka, fajnie by było, gdyby y, posiedź sobie z nim. To nie będzie raczej twój mąż, ale warto mieć kontakty, tak? Oczywiście tradycyjnie Dorotka z Komejem, jak zwykle się tłuką. Dobra, Gracjan musiał karę zapłacić za coś, ale nie zwolnili go, to przynajmniej tyle. Wymienimy tego Maxa trochę, dajmy mu taką obrótkę, żeby się postarzał troszkę. Dajmy mu coś takiego, Boże, stary Max. Jestem załamany trochę. Pierwszy dorosły, który się zmienił w emeryta. W tej turze mam nadzieję, że nikt oprócz niego. Dobra, dziadzia, wy, wypuść gnoma. I może spróbuję go pouczyć, może się akurat nauczy. Jednak schody to jest coś, z czym Simowie sobie radzą najgorzej. Kamerdynerze wstrętny. Zepsułeś mi plan. Jezus, nienawidzę tego człowieka. No i gdzie ty go niesiesz, matole, no? Max, atakuj dzieciaka. Czy ja się nie wyrobiłem z tym tortem, dlatego nie było cutscenki? Sami nie jesteście disaster. No teraz to jest disaster rzeczywiście, nie nauczył się, ale trudno. A ty też w sumie masz te usta szerokie, ty jesteś w ogóle Do swojej cioci podobny. W sumie to te usta są cały czas po maksie z tego co widzę, bo nie po Dorocie. Tylko czekamy, czy Gracuś dostanie awans. Takie kosmiczne ci kupimy, nie wiem. Pasuje ci ni w pięć, ni w dupę do tych mebli. Nie skacz jak kretyn, tylko sobie o siknij, skoro nie chciałeś się nauczyć. Od małego się będziesz przydawał do roboty, a co? Młoda, zjedz sobie coś. Dobrze, że logika ciśniesz, w sumie pasuje mi to. Strasznie dużo masz umiejętności, jak na piętnastoletnią dziewczynę. Zgań kota za... O, awa, awa, Gracjan dostał awans, tak. Awans dostał Gracjana. Najpierw zgań kota, a potem sobie weź jedzenie. Aha, bo kot... Nie gań kota, bo ja przecież kuwety zapomniałem kupić. Biedne stworzenie, przepraszam. Rany bo... Cóż ja zrobię? Nie, dobra, nie gań, bo to jest moja wina. Mnie zgań, niedobry Wojtek, zły Wojtek. Za siedzenie na meblach jak najbardziej możesz. Ty naprawdę chcesz się przebrać w strój albo czarodzieja, albo e, Juliana Pobrzeskiego? Dobra, w sumie możemy ci to dać, będzie śmiesznie. Ty potrzebujesz jakiejś komendy do awansu, łapa. Dzieciak cię może nauczyć, co on ma do roboty. O, jesień jeść, to się nauczycie szybciej. No, dobra, nauczył się. I tym optymistycznym akcentem oświadczam, że dograłem do rana. Zagrałem turę i jeszcze psa komendy nauczyłem w ostatniej chwili i nikt nie umarł. Ten piesek jest po prostu prześliczny nam wyszedł. No nie jest za bardzo podobny do Lucynki. No, Loczek się z wami żegna, ja też się z wami zobaczę w następnym odcinku, także trzymajcie się. No i cześć.